W tym roku prezentujemy naszą nowość, pompa ciepła powietrze-woda z czynnikiem R dwieście dziewięćdziesiąt, czyli propanem, czynnikiem naturalnym, ekologicznym o bardzo niskim G W P. Jest to pompa ciepła, która, y, ma moc grzewczą do stu czterdziestu czterech kilowatów, y, podgrzewa wodę do plus siedemdziesięciu pięciu stopni Celsjusza i może pracować przy temperaturze zewnętrznej od minus dwudziestu stopni. Pompę ciepła możemy zastosować do dużych budynków wielorodzinnych, apartamentowców, bloków, jak również w przemyśle, w handlu, w usługach, centra handlowe, budynki gminne chociażby, ośrodki kultury, szkoły.
A co wyróżnia tą pompę ciepła na tle konkurencji?
Jest to przede wszystkim propan, jest to zastosowanie nowych sprężarek Danfossa dedykowanych stricte do czynnika, tego czynnika chłodniczego. Tak naprawdę na rynku jest bardzo niewiele tego typu pomp ciepła. Można powiedzieć, że to jest no, unikat, jeżeli mo-, może przesadziłem unikat, ale jedna z niewielu tego typu pomp ciepła o bardzo dużej efektywności, sprawności.
Witam serdecznie. Przyjechaliśmy z kilkoma urządzeniami do różnych branż. W tym przypadku naszą nowością jest centrala w wykonaniu przeciwwybuchowym. Kolejnym urządzeniem jest centrala z wymiennikiem obrotowym sorpcyjnym. E, tutaj, żeby centrala była jak najniższa, posiadamy krotności tych wymienników. E, to urządzenie może posiadać zwiększoną izolacyjność termiczną sześćdziesiąt milimetrów. Tutaj mamy wydajność od tysiąca metrów do nawet dwunastu tysięcy metrów sześciennych na godzinę. Grubość izolacji znowu sześćdziesiąt milimetrów. Wymiennik tak samo, obrotowy bądź przeciwprądowy. Możemy w tym urządzeniu zainstalować, e, również pompę ciepła, więc będziemy mieli, realizowali tutaj grzanie i chłodzenie.
To jest ekspozytor Blauberga z naszymi rekuperatorami do wentylacji decentralnej. Akurat tutaj mamy modele Vento Experty. To są urządzenia, które montujemy w ścianach zewnętrznych. Jakby w środku znajduje się rekuperator ceramiczny, który tutaj możemy sobie zobaczyć, wentylator, urządzenie działa cyklicznie, czyli nawiewa nam powietrze i potem po siedemdziesięciu sekundach wywiewa. One są w stanie zapewnić nam świeże, przefiltrowane powietrze.
Targi w Warszawie są dla nas bardzo ważną imprezą, dlatego że chcemy pokazać naszą bardzo szeroką ofertę naszych produktów. Jesteśmy producentem systemów od prostych wentylatorów domowych poprzez systemy rekuperacyjne do bardzo zaawansowanych central wentylacyjnych. I na tym naszym stoisku tutaj pokazujemy właśnie te trzy motywy przewodnie. Nie wszyscy wiedzą, że jesteśmy faktycznie producentem tych elementów. W Polsce już od półtora roku produkujemy systemy wentylacji i rekuperacji domowej. W ciągu najbliższych dwóch lat ta oferta produkcyjna, wytwarzanie tych elementów i systemów w Niepruszewie pod Poznaniem będzie dużo większa, więc dla nas te targi są takim ważnym momentem, żeby pokazać się jako producent i jak będziemy rozwijać ofertę w najbliższych latach.
Może Pan też też wspomnieć o projekcie, który gdzieś tam gdzieniegdzie nam przemknął, Made in Poland?
Tak, ten projekt Made in Poland ma polegać, czy podkreślać to, że te wyroby są produkowane w Polsce, że są produktami, które wytwarzamy w naszych zakładach tutaj w Polsce. To jest mały krok taki, który zrobiliśmy półtora roku temu, ale w tym roku będziemy poważnie tą ofertę produkcyjną zwiększać i będzie ta oferta dużo większa niż do tej pory.
Ze mną dziś jest Patrycja. Powiedz mi, Patrycja, czym się różni seria trzecia od serii drugiej?
Nazywa się Origami. Ona na pewno różni się tym, że jest bardziej efektywniejsza energetycznie i ogólnie z odzyskiem ciepła. Zmieniło się to, że zamiast dziesięciu biegów jest pięć biegów obecnie i dzięki temu jest na pewno cichszy, ponieważ ten dziesiąty bieg był bardzo problematyczny pod względem głośności. Teraz one są bezszumne, ciche i tak naprawdę komfortowe w użytku. Podstawowa wersja jest, gwarantujemy białą, białe fejsy, lecz na zamówienie możemy dostosować tak naprawdę kolor całej palety do potrzeb klienta, jeżeli chodzi o pokrywę zewnętrzną i wewnętrzną.
Czyli jaki sobie kolor wybiorę, taki mi zrobicie.
Dokładnie tak.
Jesteśmy pierwszym producentem w Polsce i, i trzecim w Europie, który wprowadził pompy ciepła propanowe do handlu, do takiego handlu detalicznego też. I mm, po prostu jesteśmy pionierem w branży pomp propanowych. Teraz jest na to moda. My to znamy od dekady. My to znamy od dekady. Co jest takiego specjalnego? No, funkcjonalność tych pomp ciepła, precyzja wykonania, oczywiście wysoka wydajność, bardzo wysoka kultura pracy. No to, to są takie rzeczy, które wyróżniają te urządzenia.
Okej, dobra. Teraz takie, Mikołaj, pytanie. Czemu ta pompa jest taka duża?
Ta pompa ciepła, jak i inne w naszej ofercie, faktycznie są znane jako pompy duże. Niektórzy uważają, że przesadnie. Jest to związane z konstrukcją parownika, czyli tego wymiennika ciepła, który odbiera ciepło z powietrza i przekazuje je do układu gazowego. Ten parownik, przez to, że chcemy, żeby one pracowały w, w zimnym klimacie, mrozu, nieraz śniegu, oblodzenia te, tego elementu, on jest znany z tego, że się oszrania, obladza, one są po prostu większe, czyli przerwy między takimi elementami wymieniającymi ciepło są większe, żeby on się wolniej oszraniał. Przez to, przez to yy, wolniej spada wydajność takiej pompy ciepła, ona utrzymuje te parametry, rzadziej następuje proces tak zwanego defrostu, rozmrażania, stąd też koszt użytkowania tej pompy ciepła i komfort z tym związany są wyższe i bardziej stabilne. Znaczy koszty są mniejsze, a komfort jest wyższy, to tak trzeba powiedzieć. Wyznajemy zasadę, że urządzenie jest własnością użytkownika, on za nie zapłacił pieniądze, więc właściwie dostęp do różnych opcji, które u niektórych innych producentów nie są w standardzie, ciekawe rozwiązania dotyczące rozbudowywania instalacji grzewczych, także w oparciu o integrację w chmurze z budynkami inteligentnymi. Jesteśmy z samego południa Polski, to jest takie luźne nawiązanie do stylu podhalańskiego, taki ukłon w stronę naszej tradycji tam lokalnej. Wy Wygląd nowoczesny, ale tak naprawdę klasyczny, można powiedzieć też. Standardowo blacha dachowa, dwadzieścia do dwudziestu pięciu lat, tak jak na dachu ma wytrzymać, no to, no to ona tutaj też. Ale na to okleina, okleina odporna na promieniowanie U V i warunki temperatur niskich, po to, żeby wpisać się w takie jakieś domy drewniane, w jakieś takie ciekawsze, ciekawsze tutaj aranżacje. Chcą niektórzy mieć taki kontakt z naturą, gdzieś to tam się to, to wpisuje. Oczywiście elementy wykończenia, jak grill pompy ciepła, czy jakiś taki pas ozdobny, to tak luźno nawiązuje do tego stylu południowego, podhalańskiego. No i chętnie jest to widziane także w innych obszarach Polski. Na przykład jest Są takie pompy ciepła dostępne w okolicach tu naszych targów, w okolicach Nadarzyna, Warszawy, bo jest to taka egzotyka też tutaj w innych częściach Polski. Tu dalej ta konstrukcja mocna, porządna zostaje. Na nią nakładamy materiał kompozytowy, tak zwany dibond. Twarde to jest i właściwie niezniszczalne, można powiedzieć. Aluminium szczotkowane po zewnątrz, front czarny, taki właśnie elegancki, z frezowanym tutaj wykończeniem. I mm, to jest nałożone na tą konstrukcję zewnętrzną na rzepach od trzy M A, czyli możemy to odrzepić, zarzepić. Jeżeli nam sobie życzymy, znowu nie, nie chcemy czarnego, chcemy coś innego, oczywiście jest możliwość, więc to jest taka ekstra, ekstra jeszcze obudowana ta pompa ciepła, ale ona w tym momencie, no to już w takie budynki nowoczesne, takie wiecie, loftowe może, może w jakieś konstrukcje takie już nie, gdzie tam drewno już nie istnieje w wykończeniach, tylko, tylko stal, yy, szarości, granity, może coś takiego, ona tu się wpisze, no taka, taka czarna pantera można powiedzieć.
Szarości i tak dalej.